Cześć, witajcie, witajcie moi drodzy po długim okresie posuchy. Troszkę popadało u mnie ostatnio, więc wyszedłem z nadzieją na znalezienie grzybków. Nadzieja urosła tym bardziej, po drodze spotkałem dwoje ludzi i mieli troszkę kurek już. Więc zobaczymy. Zobaczymy, co to wyjdzie z tego dziś. Najpierw zapuszczę się na lasek bagienkowy, a nuż jakieś kozaczki będą, a później sprawdzę swoje miejscówki kurkowe. Także jestem cały w napięciu, czy coś będzie, bo naprawdę już dawno, dawno nic nie było, a dookoła wszyscy zbierają takie grzybki piękne. No ale dla mnie za daleko, żeby jeździć w te rejony, gdzie one rosną. Dobra, nie przedłużam wstępu, lecimy. Słuchajcie, jestem w lasku bagienkowym. Na razie nic, nie ma kozaczków. Innych grzybków też mało co, ale gołąbki, widzę gołąbki tutaj młode zaczynały wyrastać. Także jest jakaś nadzieja, że coś niedługo tu ruszy. A tutaj piórko jakieś. Czarne piórko z jakiegoś ptaka. Może dzięcioł czarny, bo widziałem tutaj, zanim szedłem do lasku, to sobie siedział tam na drzewie i coś podjadał. Także może z niego. A może z kruka. Któż to wie. O, tu jeszcze jeden jakiś gołąbek jest. Tutaj. Tu następne. Także no, coś się zaczyna ruszać. Las w ogóle, gęstwina się taka zrobiła. Dżungla po prostu tu. I parno jest. Także dobre warunki. Okej, idę dalej. Słuchajcie, to muszę wam nagrać. No niesamowite.
Pierwszą kurkę znalazłem. Zobaczcie. Jest pierwsza kureczka. Cudeńko. Zbliżam się do miejscówki pierwszej, więc może dlatego. Okej, idę dalej. Słuchajcie, jestem na miejscówce. No ale to słabo wygląda. W ogóle tu też drzew powalonych pełno. Leśnicy też tu swoje zrobili. Wycinka tu obok była. Także trochę lipa. Tutaj akurat to miejsce, gdzie tak tych kurek zawsze dużo było, to jest przywalone. No ale może jeszcze coś tu wyrośnie po tych deszczach. Bo tutaj mamy trzy takie sztuki. O, tu jeszcze dwie sztuki mamy, mniejsze. A tutaj, o, tu się jeszcze ukryła pod gałęzią. Jest, o, proszę bardzo. Coś się zaczyna dziać. Coś zaczyna się dziać. Następna. Takie grubaski. One tu takie zawsze rosły, te grubaski. O, proszę bardzo, tutaj piękna. Tu jeszcze jakaś. O, tutaj malutkie się pokazują. Dobra. O, tu się liściem przykryła. O, już takie większe te sztuki. Musiały chyba po tych pierwszych deszczach wyrosnąć. Dobra. Tu jeszcze widziałem gdzieś do przodu. Pod mchem. O, tutaj. Proszę bardzo. A, to jajeczniczka będzie zaliczona dzisiaj. Pierwsza. Pierwsza w tym roku jajeczniczka z kureczkami. Elegancko.
No dobra, ale to na razie to tylko to widzę. Więcej tutaj nic nie widzę. No nic, no poczekamy. No. Poczekamy. No. Jeszcze jakieś deszczyki mają być. Nie traćmy nadziei. Będzie dobrze. O, proszę, tutaj jaka ładna. A obok jeszcze dwie. No chodźcie tutaj. O, elegancko. O, tu następne. No dobra, muszę chyba wziąć. O, i tutaj też widzę. Muszę wziąć. Niestety tylko reklamówkę wziąłem. Ale no, zawsze coś. No. Trzeba je pomału chować. No. Tutaj takie troszkę ususzone. Ale tu jest ładna. I tu jeszcze ich tu. Jeszcze gdzieś widziałem. Tutaj. Dobra. To ja je sobie tutaj wyzbieram. A wyniki po wszystkim pokażę. No i słuchajcie, no. Za wiele nie było, ale zawsze coś. No. Dajmy im szansę. To dopiero początek, jeszcze się rozkręcą. O. Tyle ich tu mamy. Tu jeszcze jakąś kątem oka dojrzałem. A nawet dwie. O. No, na jajeczniczkę wystarczy.
Dobra, lecimy na kolejne miejscóweczki. No słuchajcie, co by nie było, kureczki się jednak pokazują. Jest ich dosyć. Ludzi też sporo w lesie. Każdy coś już nazbierał. Także mogę powiedzieć, jeszcze nie skończyłem zbiorów, że udane są. No naprawdę. Tutaj kolejne sztuki znalazłem. Także w reklamówce już tam jest dosyć sporo. Powiem wam, że jestem już na trzeciej miejscówce. No coś jest, no. Kureczka do kureczki i będzie, kurde, cała siata. Może. Las taki fajny, przyjemny, rzadki. Nie trzeba się przez gęstwiny przedzierać. Nic, tylko zbierać. Jest naprawdę fajnie. Słoneczko też wyszło. Przyjemnie. Dobra. Zbieram dalej. I słuchajcie, jestem na kolejnej miejscóweczce. Tam się już wyczerpały kureczki. Tak jak mówiłem, ludzi było sporo. Konkurencja nie odpuszczała i zbierali. No a tu na tej kolejnej miejscóweczce, zaraz na samym brzegu już parę kurek znalazłem. Tutaj kolejne są, takie drobne są. Także tutaj chyba dopiero ruszyły. Nie są takie, a chociaż większe sztuki też są, o jak tutaj mamy. Także i tutaj pewnie też coś znajdę. O proszę. Chowają się w trawach pod liściami. O, tu taka malutka. O, tutaj ktoś pewnie zbierał, ale to musiało być wcześniej. Musiało być wcześniej.
Tutaj taka drobna. O, tutaj pod brzuską jeszcze jakieś widzę. O, tu pod dębem malutkim kolejna. Zobaczcie, jak się schowała pod dębem, pod liśćmi. O, i tutaj. No dobrze, dobrze. Bardzo fajnie. No i już garść kurek mamy kolejną. A no tych małych takich całkiem nie będę brać. No. Pójdę dalej. Zobaczymy, co tam dalej będzie. Nie no, słuchajcie, szaleją te kureczki mi tutaj. Zaraz przy samym brzegu. Tu jest droga. A ja tutaj, kurde, koszę takie sztuki, popatrzcie. O, zobaczcie. Pod tą trawą tak się troszkę rozrywają. Bardzo ładnie. Jak tu przy brzegu są, to tam głębiej pewnie też będą. No i słuchajcie, tak chodzę sobie tutaj między tymi brzuskami, sosenkami, gdzie niegdzie dąb jakiś rośnie. I co rusz jakieś statko, kurde, kurek spotykam. No. Proszę bardzo, tu zobaczcie, jest gromadka. Tutaj kolejna gromadka. Zaraz podejdziemy do następnej gromadki. Już tam wcześniej ją obczaiłem.
Naprawdę, naprawdę powiem wam, nie spodziewałem się takiego wyniku. Trochę kruche niektóre z tych kurek są. W cienkich nóżkach. Ale damy radę z nimi. Damy z nimi radę. Tu jest kolejna gromadka, takie mniejsze. Może je zostawię. Tam następne widzę. Z krzaczkami. No, idziemy do tych większych. O, tutaj proszę, mamy statko takich większych. Mniejsze też są. Tu jeszcze do przodu jakąś widziałem. O, tutaj. O, zobaczcie. O, to jest jakaś już rozszczepiona. No nic tam. Weźmiemy. Obetniemy. Odrzucimy co niedobre. O, tutaj proszę 3 sztuki. No i zobaczcie. Tyle sztuk tutaj przy jednym dębie. Taka ekipa była dookoła. Piękne sztuki. Dobra. Idziemy szukać kolejnego dębu.
Jest kolejny dąb i kolejna ekipa. Przejdziemy się dookoła. Tu też jakieś są. Zaraz przy samym dębie nie rosną. Tak widać, jak się kończy korona drzew. Troszkę dalej, to w zasadzie tak jak korzenie się rozrastają. Pewnie tam przy końcach korzeni, gdzie sięga drzewo, to ta mikoryza tam powstaje i rosną sobie. No dobra, pozbieramy kolejną ekipę. No spójrzcie, nie wierzę. Zobaczcie, jaki malec tu wyrasta. A tu obok, nie, to liść. Ale tu zobaczcie. Prawdziweczek. Wyrasta sobie tu prawdziweczek. Najprawdziwszy. Zobaczymy, co z niego do jutra będzie. Go tu trochę okryję. Może da radę. Może nie rzuciłem uroku, jak to powiadają, że jak się spojrzy na grzyba, to już nie urośnie. Zobaczymy, sprawdzimy. Dobra. A ja tymczasem tu kureczek znowuż dobrałem. W tym lasku takim niewielkim. I zobaczcie. Pół siaty to już na pewno jest. Jak nic. To jest ze 3 kilo. No, mówię. Mówię wam niesamowite rzeczy. Tego się nie spodziewałem po prostu.
No. I się bardzo z tego cieszę. Bardzo się z tego cieszę. <laughs> Będzie coś, to kurde, nie tylko jajecznica z kurkami, będzie sos do schabowego. Będzie jeszcze na zaś. Po prostu, mniam, mniam. No dobra. Idziemy dalej. No i popatrzcie, nawet kanię znalazłem, ale jej nie zbiorę, bo jest za ogrodzeniem. Nie będę szukał wejścia, żeby tam po kanie w taką wchodzić, nie? O, ale tam ją widzicie? Jest tam kaniuszka. Dobra. No tu jeszcze taką jedną miejscówkę kurkową obczaiłem, ale tutaj jednak jeszcze za sucho. Parę sztuk się trafiło. No i cóż, jadę już pomału w stronę domu. Tam jeszcze po drodze dwa miejsca sprawdzę. I cóż, i to będzie na tyle, no. Tyle, bo trzeba zrobić troszkę porządku z tymi kurkami. Troszeczkę je oczyścić, obrać. No i się zejdzie trochę z tym. A już jest popołudnie. Także słuchajcie, lecę dalej. No i słuchajcie, nie zrobiłem zakończenia w lesie, ale za to wam pokażę teraz tu już w zlewie przyszykowane do czyszczenia. Tyle tych kurek dziś napitoliłem. Cała komora zlewu. No. Ze 4 kilo jak nic. Także grzybobranko było udane. Jutro zobaczę, może pojadę sprawdzić kolejne miejscówki. Dalsze takie. No. A teraz biorę się do oczyszczenia i jakąś jajeczniczkę jako obiadu, kolację. Także do miłego, trzymajcie się, pa.